Tak więc
Nie wiem, co tam jeszcze. A, obciążników będzie więcej z tyłu na kołach, bo czop mam, używane czopy są od szóstki turbo, bo ona miała po 8, nie?
Muszę pomalować jeszcze, o.
Ursusowskie oczywiście, bo zetowskie miały 7. A ursusowskie 8 i będzie cięższa dupa.
No i odkupił od takiego tam znajomego Michała, rolnika.
Też jeszcze, no.
I jeden jeszcze skądś,
Jeszcze jeden Grzesiu właśnie kolega załatwił też i...
bo on nie miał kompletu tam, nie miał sześciu, nie?
No. No tam 5 było, nie?
No.
Na jedną stronę praktycznie. No i będzie więcej obciążenia.
Bo tak sobie wołają za obciążniki nawet po 300 za krążek, nie?
Dach już ma Bodzio pomalowany, drzwi też wszystko, tylko trzeba złożyć.
Jo. Tylko jeszcze płyta musi być ta w środku.
No i tylko co nie jest pomalowane, no to praktycznie ta płyta tam i te obciążniki, nie?
Płyta była pomalowana, ale no.
Tu trzeba śruby też jeszcze zmienić, nie? Bo tam nie było kiedyś, jak byłem w śrubmecie. To ten, jeszcze trzeba te niektóre zmienić na te właśnie.
no tak.
Tu poszukałem taki ten, bo to jest nowe, to wszystko takie powygryzane było, nie? To jest PCV.
Te.
Takie, o, tu jest.
Na internecie gdzieś poszukać, nie?
To jest z metra, nie?
No.
I nie na Allegro nigdzie, tylko przez Google wlazłem i szukałem chyba 2 dni i znalazłem to.
No. I tak to wygląda.
Bo to było normalnie tak cięte i te otwory nie jak kiedyś oryginalne, nie?
No. Resztę można powiedzieć, tam będzie prezentacja główna, bo to jeszcze nie jest prezentacja, tylko odpalenie.
No.
Ciśnienie trzyma 6 na silniku.
No tyle co miał tam. Myśleliśmy, że podkręcił go, a tyle samo ma na tym zegarze co tam.
Jo, tam jest. Ciśnienie się zgadza, wszystko ten.
A silnik był rozbebeszony, nie? Także wszystko widziałem w środku.
Ogólnie silnik był przejrzany, głowica była robiona tutaj, nie?
No.
Bo ciągnik, ten silnik był kupiony właśnie na chodzie, ale dla pewności sprawdziliśmy, no bo jak to jest remont, to ten.
Rozrząd miałem odkręcony, nie?
Głowicę zrobiliśmy, turbina zmieniona na tą, o, turbina zmieniona na Ktechu, więcej ciśnienia daje.
Obrotomierz działa?
Dawka paliwa też jest trochę podniesiona, tak jak w tamtym, może nie jak w tamtym, zobaczymy, bo tamten ma chyba jeszcze więcej, ale zobaczymy, jak ten będzie w pługu się zachowywał, czy czymś tam agregacie, czy czymś.
Inaczej ten więcej ryczy, mnie się zdaje.
Nie wiem.